To jest Tracy Raquel. Tracy Raquel przez wiele lat myślała, że zabiła swojego brata. Grudzień tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, hrabstwo DeKalb, Georgia. W domu rodziny Tracy Raquel, wtedy jeszcze Tracy Rames, panował spokój. Gdy nagle nad ranem rozległ się przerażający krzyk. W pokoju dzieci rodzice znaleźli trzymiesięcznego Matthew na podłodze. Leżał nieruchomo. Lekarze stwierdzili ciężkie obrażenia głowy i uznali, że Tracy upuściła brata, wyciągając go z łóżeczka. Policja zamknęła sprawę jako nieszczęśliwy wypadek, bo jedyną osobą w pokoju była niespełna dwuletnia Tracy. Dziewczynka dorastała w poczuciu winy, wierząc, że to ona przypadkiem zrzuciła brata. Ale po latach zaczęła zadawać pytania. Przejrzała dokumenty i odkryła coś przerażającego. Obrażenia Matthew były zbyt poważne, by mogły powstać od zwykłego upadku. Po czterdziestu latach doprowadziła do ekshumacji, a nowa autopsja ujawniła brutalną prawdę. Liczne złamania, które powstały na długo przed jego śmiercią. Tracy Raquel odkryła, że przez całe życie nosiła cudzą winę. Po wznowieniu śledztwa sąd skazał jej ojca, Iana Sandlina, za śmierć syna. Okazało się, że to on znęcał się nad Matthew, a tamtego dnia upozorował całą sytuację. Tracy Raquel spędziła dziesięciolecia w cieniu kłamstwa, aż w końcu prawda wyszła na jaw.